Jingle bells, jingle all the way. All the fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the fun it is to ride in a one-horse open sleigh. All the fun it is to ride in a one-horse open sleigh. All the fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Wracaj tu, ty pieprzony złodzieju. Haha, jak mnie złapiesz? Jak cię dorwę, to nogi z dupy wyrwę i wrzucę je do kosza na ogórki. Chyba ci się teksty pochrzaniły, koleś. Na ogórki to są słoiki niedołku. No, wreszcie obraz. Ta menda jeszcze za mną biega? No raczej, o wiem, ludowody, zatrzymaj się i tak cię złapię. Może kiedyś ci się to uda. Oddawaj kasę, ała nie tak mocno, to nie jest plastikowe, idioto. Aha, to sorry. Jezu, nawet pływać nie umie, żal mi go, ale z drugiej strony, zreba mieć kasę na bilet. Aha, trzeba się przedstawić. Ludzie siema, to ja, Lucjan75, odszedłem z SAS, bo Unlack mi nie płacił, no ale muszę mu przemówić do rozumu w końcu, bo to co ostatnio się dzieje w tym jego świecie to nieporozumka. Ach, zapach soku z mango, kocham to, zaraz wy to już kręcicie. Stój, to ty Lucek, wracasz, hej ziomki od Blanta, Lucek wrócił. Awe, nie ja do szefa, gdzie ta chodząca szynka? Szef jest u siebie, ja wcale nie powiedziałem szynka, co nie? Ech, cały generał, zawsze coś wymyśli. O, widzę, że w końcu sobie o mnie przypomniłeś. Czego więc dusza pragnie? Ale zanim wyciągniesz broń, mój system ochronny musi cię przeczekać na wypadek podsłuchu. O, u, a, czy cię, po, o, pie, przy, i, o, człeku, jest, m, t, w, w, i, u, q, un, p, m, a, q, un, p, s, o, obie, e, f, fają. Mama cię nie kocha? Co się stało z miłym? Kocha, nie inaczej. Co się dzieje w Khorinis? Czemu codziennie jakieś kurę mędy atakują miasto i okolice? Czemu jakiś dziwny trup z godmodem zabija sługi Innosa? A co o ty i znów? Nie, to dla bezpieczeństwa system sprawdza podwójnie.
Ja się zaraz zżyga am. A teraz mów, o co tu chodzi. Spokojnie przyjacielu, wypełnia się już drugi znak przepowiedni. Następne 5 to tylko kwestia czasu. Sorry, muszę to odebrać, spoko. Czego? Mamo, nie teraz w pracy jestem, tak wrócę na kolację. A co dziś jest, znowu? Może jakaś odmiana w końcu, co? A wracając do rozmowy, masz wiep. Whatever, your mother fucking suck my balls. Och, zamknij się, nie ty, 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 ty. Hej, dwóch na jednego to już przesada. Dobra, wołam ich więcej. Taki żarcik, a tak serio, sam se poradzę. Wynocha stąd opancerzona fretko. Hej, zaraz, ale ty masz godmodę, to nie fea. Posłuchaj, ten szkielet ma taką moc, że zabija jak bazyliszek. Czyżbym źle oceniał Beziego? Chyba jednak źle zrobiłem. Dobra, to robimy tak. Ja na kilka dni wyruszam szukać magicznych światełek masowej rozpierduchy, a ty za mnie poprowadzisz interesy. Pamiętaj tylko o dokarmianiu moich kochaniutkich wiewiórek. Ja tego nie powiedziałem, jasne, no ale ja mam kolację, nie mogę nie przyjść, bo mnie mama zabije, a twoja dziewczyna nie może ci dokarmiać zwierząt i pilnować, by się bimber z ziołem nie tłukli. Ja nie mam dziewczyny. Pomyślmy dlaczego, bo siedzisz z tym swoim zastranym tyłkiem i pieprzysz wiewiórki zamiast szukać laski. Nie obrażaj wiewiórków, wiewiórki są dobre, kochane. I czemu ja to mówię, kiedy kamery kręcą, nie kręcą? Zapominałem wymienić taśmy. Aha, to dobrze.